Witaj, z tej strony Sławek. Dziś bardzo króciuteńki live o tym, co się dzieje na zapleczu firmy Natur Day. Firma Natur Day przygotowała już dla nas kolejne nowości. Wchodzą jutro lub w poniedziałek dwie pasty do zębów. Jedna to jest Natural Herbal, pasta do codziennego stosowania. Pasta całkowicie wolna od jakichkolwiek wypełniaczy, całkowicie tylko i wyłącznie stworzona z roślin leczniczych. W związku z tym właściwości będą nie tylko odświeżające i pielęgnacyjne, ale i również o działaniu łagodzącym wszelkie dolegliwości jamy ustnej, łącznie z dziąsłami i szyjkami zębowymi. Pasta warta będzie stosowania i nie jest to pasta jak w niektórych przypadkach, że jest to wręcz jakaś tam wodnista zawiesina, czy tak jak wcześniej wspomniałem, pełna wypełniaczy jakichś ropopochodnych. Druga pasta jest pastą wybielającą, jest ona na bazie węgla aktywnego, czyli jest to pasta czarna. Oczywiście są to formuły zastrzeżone Natur Day. Również firma ma przygotowany już magnez z dodatkiem cynku, z witaminą D3 i B6. Także na dniach będą kolejne oferty produktowe. W najbliższym czasie, w poniedziałek też będzie specjalny webinar poświęcony właśnie wprowadzeniu pasty do zębów i w przyszły poniedziałek również będzie webinar produktowy, najprawdopodobniej poświęcony wprowadzeniu na rynek magnezu. W związku z powyższym masz chwilę możliwości, chwilę chęci, czasu. Będziemy oczywiście Ciebie zapraszać na to, żebyś uczestniczył, uczestniczyła w naszym kolejnym webinarze produktowym. Co więcej, w chwili obecnej na ukończeniu już mamy tłumaczenia na język niemiecki, francuski, język angielski, także to już jest dosyć mocno zaawansowane tłumaczenie, już są grafiki nakładane i wszystko scalane. Na chwilę obecną kończą się już testy nad naszą aplikacją. Aplikacja również będzie bardzo fajnym narzędziem biznesowym, jak również cała automatyzacja biznesu z lejkami sprzedażowymi nabiera już bardzo wyraźnego kształtu, także naprawdę jeszcze troszeczkę, kochani, cierpliwości. Kolejne bardzo dobre narzędzia wchodzą do nas, do biznesu, tak żeby dużo łatwiej nam się wszystkim pracowało. Na tą chwilę koniec w sumie takich informacji najistotniejszych dla osób, które wybierają się na wakacje do Grecji z firmą Natur Day. Osobny newsletter będzie wysłany już konkretnie do osób zainteresowanych. Pozdrawiam, miłego wieczoru, hej, hej.